Witam serdecznie w to wietrzne październikowe przedpołudnie. Dziś klient na warsztat podesłał mi tablet firmy Samsung, a dokładnie model Galaxy Tab S S M T siedemset pięć, który posiada ekran o przekątnej osiem przecinek cztery cala. Pewnie już na moim kanale widzieliście bliźniaczy tablet S M T siedemset. Różnica taka, że ten posiada wejście na kartę SIM, no a tamten nie posiada. No ale żeby nie przedłużać, tablecik zalicza upgrade systemowy. Wjeżdża sobie nakładeczka LineageOS w wersji siedemnastej z Androidem dziesięć na pokładzie. Jak już pewnie dobrze znacie na moim kanale, jak to wygląda. No ale pokrótce trzeba przetestować, czy akurat na tym modelu to działa. Mamy tutaj dostęp do najnowszej wersji sklepu Play. Możemy się normalnie zalogować jak w telefonie. Co tutaj? Przeglądarka systemowa. Myślę, że i tak to jest lepsza niż Google Chrome. Chodzi to płynnie. O, najważniejsze wiadomości z naszego pięknego kraju. Tararira. Latareczka działa. Musi działać. O, latareczka działa. Po prostu mamy tutaj Androida dziesiątego. Tak jakbyśmy mieli go na telefonie zainstalowanego. Możemy sobie go dowolnie pod siebie gdzieś tam ustawić. Tapety, wygaszacze, bla bla bla. Jeżeli posiadasz taki tablet i nie radzisz sobie z aktualizacją, no to ogarniam takie rzeczy wysyłkowo. Wystarczy napisać priwa albo gdzieś tam na O L X-ie krąży moje ogłoszenie. Wrzucę link w komentarzu. No i pozdro.